Wielka gwiazda muzyki pop, Livi, przyjechała na koncert do miasteczka Heartlake. Jej stylistka Emma pomaga przygotować jej się do występu w garderobie gwiazdy. Z zewnątrz zestaw wygląda niewinnie, ale gdy tylko rozsuniemy ściany, ukaże się nam sporych rozmiarów pokój. Znajdziemy tutaj między innymi sofę, na której Livi może zrelaksować się przed występem i poczytać magazyn o zwierzętach. A propos zwierząt, w garderobie powitał nas adoptowany dalmatyńczyk Cookie. Uwielbia się bawić ze swoją panią i chętnie aportuje kość. Niestety czas goni, więc Emma musi zabrać się za stylizację Livi. Dziewczyny zaczynają od makijażu i fryzury. Przy toaletce znajduje się wygodne obrotowe krzesło, a także stojak na peruki i ozdoby. Możemy do woli zmieniać fryzurę gwiazdy i dokładać akcesoria takie jak kwiaty czy okulary. Jeszcze tylko parę podciągnięć szminką i możemy przejść do kolejnego pomieszczenia, gdzie znajdują się sukienki Livi. Możemy je przymierzać i przeglądać się w lustrze. Cookie z pewnością nam w tym potowarzyszy. Jemu też należy się kokardka. Przed wyjściem na scenę Livi zdążyła jeszcze sprawdzić skrzynkę pocztową, gdzie znalazła kolejny list od fanów. Na pewno odpisze na niego w wolnej chwili. Po skończonej zabawie wystarczy jeden ruch, a garderoba stanie się znów niepozornym pokojem, w którym kryje się mnóstwo niespodzianek.